Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga. Ostatnio naprawdę dobrze wychodziły nam bitwy na trybie Joker, a dzisiaj bez bitew. Dzisiaj będziemy sobie otwierać pojedynczo. Ja ostatnio się tak wkręciłem tylko i wyłącznie w te bitwy, no ale trzeba pamiętać, że tutaj te strony mają opcję otwierania po prostu pojedynczo skrzynek. No i w sumie głównie one na tym mają polegać, a ja cały czas napierdzielam te bitewki, bitewki, dlatego dzisiaj otwieram tylko i wyłącznie skrzynki Joker. Szukam jakoś dla mnie konkretną skrzyneczkę i mam nadzieję, że będę miał takie same szczęście jak ostatnio na bitwach, ale zanim to, no to oczywiście wspomnę, że dla wpłacających z moim kodem adiksoon przez 2O cały czas do zgarnięcia macie 9 skinek, 3 koseczki i parę tańszych. Wszystko tutaj jeszcze jest dostępne. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez 2O, gdzie dostajecie darmowe 4 zł oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Jeśli interesuje was szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam was na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie 35% więcej do depozytu przy każdej wpłacie. No to rozpoczynajmy, że tak powiem. Jokerki, jokerki, jokerki. Tutaj niestety jokerków nie można tak jak fajnie na bitwie sobie tam zaznaczyć. Tylko tu trzeba wejść na skrzynkę i po prostu tego jokera wybrać. No, Titan ile na jokerze kosztuje? Ty, tysiaczka. AWP Meduza na 3%. Dwie takie skrzyneczki na rozgrzewkę możemy spróbować otworzyć. Titan Joker. Rękawice? Okej, zwróciła pierwsza skrzyneczka, dobra. Pierwsza skrzyneczka Minimal Wear, Polygon, piękne tutaj rękawiczki zwróciła. Jeszcze raz sobie otworzymy. Spróbujmy, spróbujmy. No nie gadaj ty! I korona! Uwaga, a z korony? A z korony, a z korony? Ja pierdolę. I mamy to, i mamy to. <laughs> I mamy AWP Meduza! AWP Meduza już druga w naszym ekwipunku. No i tyle, no i tyle, proszę państwa. No i tyle, nie no, jeszcze się bawimy, no wszystko tu co mam wydam. Wszystko tu co mam wydam na te jokery. Ale tamtą skrzynkę już odpuszczę zdecydowanie. Może hot dog, taxi. Jest tutaj, o i mało skinów tu jest jak mało. Okej, tu jest 5% na motylka. Dobra, celujemy w tego motylka w takim razie. Korona przeleci, ale jest kosa. No zwrotu nie ma, ale okej. Jeszcze raz, dwie takie skrzyneczki. Takie droższe to możemy akurat po dwie sztuki otwierać i uciekać. Dobra, i kolejny raz też zabrało, ale okej. To nie jakiś duży minus, patrząc na to, że trafiliśmy tą AWP Meduzę. To ja i tak jestem dalej usatysfakcjonowany.
A może kurde za tego piątaka faktycznie sobie jedną bitewkę jednak zrobimy jeszcze? Kusi, kusi jedną bitwę. Kurde, te bitwy to jest coś pięknego, w szczególności jeszcze jak właśnie mogę sobie Jokera kliknąć i wszystkie skrzynki widzę, a tak to bym musiał znać wszystkie skrzynki, żebym wiedział, ile na Jokerach tutaj na nich mogę wydać, a no nie znam tych skrzyneczek. Na tym Case Hugu jest naprawdę tyle tych skrzyń, że to ciężko, ciężko strasznie, żeby je wszystkie zapamiętywać. Naprawdę, mnóstwo tego jest, ale to jest jak najbardziej plus Case Huga, bardzo duży plus, że tyle tych skrzyneczek tutaj jest, można się naprawdę na różnorakie skrzyneczki zapatrzeć, różnorakie skrzyneczki potwierać. Jest tego sporo, dodajemy bocika i zaczynajmy. O kurde! Oj, będzie mocna bitwa, będzie mocna bitwa. Coś czuję. Pierw eventowa wleciała, eventowa. Korony chyba ma. Z tego co pamiętam, tutaj chyba, nie no każda, taka eventowa chyba każda skrzynka ma korony. Więc tutaj, oj, trafił rękawice i teraz my odpowiadamy. Dobra, tu rękawiczki jakieś wyleciały, które dają nam prowadzenie. No i to jest dosyć ciekawa skrzynia z tymi naklejkami. Akurat to jest bardzo ciekawa skrzyneczka i mamy koronę z niej. Pięknie. Dawaj tutaj howling. Ja pierdzielę. No nie mam pytań po prostu, co się tutaj dzisiaj dzieje. No nie mam pytań, co tu się dzisiaj... <laughs> Jeszcze kolejna? Jeszcze kolejna? Nie mam pytań, nie mam pytań. Tyle w temacie, bracie. Let's go, let's go. Ja pierdzielę. Ej, nie, nie, no to jest coś pięknego, to jest coś pięknego, dobra. Bitwy sobie już teraz odpuścimy i lecimy do pojedynczych skrzyneczek, taki jak był na początku zamysł. Ile Snake? O, motherfucker, nie. Chociaż? Może jedna taka dzisiaj skrzynia? Tak po prostu? Tak dobrze idzie? Może tutaj jeszcze nam wypierdzieli jakąś koronę? Nie no, jakby tu koronę już wywaliło, ja pierdzielę. Jedna. Jedna może wlecieć. Tu i tak pewnie duże szanse są na jakąkolwiek kosę, bo tu jest bardzo dużo tych kos. A my trafiamy jak... Ja pierdolę, dobra. No jednak niestety nie warto było. A ta skrzynia co? O, tu ma Dopplera Ruby. Ile ta skrzynia warta? Dwa koła. Kurde, ja bym coś za 500-600 zł. Coś takiego właśnie bym poszedł, nie? I nie wiem, która tu taka skrzynia może być tyle warta. Może ta? O, ta może być tyle warta. O, 400 zł, dobra. I 5 takich skrzyneczek, 1800, zobaczmy, co z tego będzie. Kurde, tak mi ta przeglądarka jebana laguje. Macie jakieś pomysły, co może być z tą przeglądarką nie tak? No bo chyba będę musiał po prostu zmienić do nagrywek przeglądarkę, nie?
W ogóle zmieniłbym przeglądarkę, tylko jako że mam na tym Chromie wszystkie hasła, wszystko pozapisywane, to mi się nie chce po prostu przechodzić na inną przeglądarkę, nie? Ale widzę, że to jest tragedia, no to nie laguje mi przez komputer. Komputer mam dopiero 4 dni. Świeży komputer. I to naprawdę zmaksymalizowany na wszystko, co może mieć najlepsze. Najlepsza karta graficzna, jaka jest na rynku. Najlepszy procesor, jaki jest na rynku. Wszystko najlepsze, a mi Google Chrome laguje, nie? Nie, no, nie uciągnie tutaj ten komputer te Google Chrome. <laughs> Nie da rady. Ale to już przez samą przeglądarkę, to już po prostu nie, nawet nie chodzi o przeglądarkę, znaczy o komputer, tylko już o samą przeglądarkę. Kurwa, ja się zagadywałem, a tam totalnie nic nie leciało. I trochę nas poniosło i trochę my tutaj straciliśmy, ale sprzedam sobie te tańsze skórki, które mam. I jeszcze może jakąś bitwę byśmy zrobili. Ej, szczerze? Dajcie mi, kurde. Ostatnia bitwa. Ta skrzynia. Ta skrzyneczka z koronami, z tymi naklejkami. Mocna, mocne gówno, że tak powiem. I ja już ją nawet miałem okazję testować, jak ona wychodziła. I od tamtej pory jej nie otwierałem, ale jak ona właśnie wychodziła i ją testowaliśmy, to robiła to samo. Naprawdę mocne tutaj korony sypała i ta skrzyneczka sypała tymi koronami bardzo często, tak jak dzisiaj w tamtej bitwie. Naprawdę w szoku byłem. I czy będzie tutaj coś? No nie, no jedna koronka może. Ile tu procent w ogóle jest? A, tu nie ma procent. Mi się wydaje, że tutaj tych naklejek jest dosyć sporo, nie? Bo zazwyczaj jest właśnie w takich kapsułach z tymi naklejkami tych naklejek nawalone od zapierdzielenia. Ale kurde, te korony, mieliśmy szczęście, co jeśli chodzi o te właśnie korony tam. Teraz nic nie leci. Kurde, no halo, odpalaj się, odpalaj. Czekamy tu na jakieś odpalenie, dobra. Korona, która daje nam przewagę, no ale tu jest 10 koła wsadzone, tu jest <laughs> 10 koła wsadzone, a my dopiero mamy 1000, a za chwilę będzie się kończyć bitwa i je trafia koronę. Daj mu koronę. O, dobra, dostał. Okej, jeszcze szansa jest. Jeszcze szansa tutaj jest dla nas. Jak trafimy koronę i najlepszego skina, to będziemy tutaj na prowadzeniu. Chociaż nawet chyba jakbyśmy trafili koronę, to mieliśmy przewagę. Więc tutaj tylko i wyłącznie koronę. Koronę musimy trafić do końca. Kurde, bo nam się pierdzieli tutaj tak szczerze, no... Sytuacja, bo sytuacja była zajebista, ale troszeczkę nas tutaj teraz poniosło, no i troszeczkę straciliśmy i nawet nie troszeczkę. Dobra, darmowe skrzynie mamy tutaj okazję otworzyć, więc wezmę się za te darmowe skrzynie, może z tych darmowych skrzyni jeszcze jakąś bitwę tutaj sobie zmontujemy. Emeczka, dobra, na sell. Lecimy dalej, Challenger.
Challengerek, Challengerek nie przeleci tutaj 200 zł, ale dobry, dobry skin jak na Challengera. Legenda. O kurde! I to jest legenda! I to jest legenda! W końcu coś z tych darmowych skrzyń droższych wyleciało. I Marble Fade. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Ty, no to mamy tu jeszcze na jedną naprawdę konkretną bitwę. Więc zróbmy to. Jedna konkretna bitwa. Niech będzie taka skrzynia. I dorzucimy tych. No. Powiedzmy, że to będzie bitwa na zakończenie. 9 skrzyń. Mocnych skrzyń. Bardzo mocnych. Tutaj mamy Lore? Za 6 koła ze skrzynki za 1000? Przecież ja z tamtych naklejek miałem, ale tu jest pewnie duża szansa na koronę. Tu obstawiam, że tu jest mało skinów i dlatego tu pewnie te szanse na koronę są większe, nie? I dlatego ona jest taka droga. Znaczy na pewno tak jest, no. Na pewno tak jest, no ale tych koron coś tu nie widać. I ostatnia. Jest korona, jest korona, dobra. Wyleciała jednak, wyleciała i na sam koniec dała M9. Dobra, Francja elegancja i jeszcze ta skrzynia. Jeszcze ta skrzyneczka i też koronę! A tu? Co tu jest? Marble... O! O! No i się dowiedzieliśmy, co tu jest. I ostatnia skrzynia. I tym jakże miłym akcentem skrzyneczki darmowe nas uratowały. Dziękuję wam ślicznie, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, oczywiście nie zawsze się wygrywa, kocham was. Nara.